O, mademoiselle Lena, widzę, że złowiłaś nowe duszyczki, e?
Tak, Żak. Ci ludzie przybyli z daleka, by zobaczyć prawdziwy nawiedzony dom.
<laughs> Cóż, skoro szukają duchów, trafili pod właściwy adres. Różni odwiedzają tę wyspę, lecz rzadko kto stamtąd wraca.
Wielkie dzięki za ostrzeżenie.
Zapraszam na pokład.
Może mają żarcie na tej łajbie. Konam z głodu.
Ojej, nie wiedziałam, że macie pieska.
Piesek? Gdzie?
Masz alergię na psią sierść?
Nie, tylko moja chlebodawczyni, Madame Lenoir, hoduje dużo kotów.
Spokojnie, panienko, Scooby jest z kotami za pan brat, no nie?
O, tak.
Jasny gwint. Wolałbym tutaj nie zabłądzić.
Cóż, musicie wiedzieć, że w XVII stuleciu piraci ukrywali się przed prawem na tych moczarach. Tylko skończony wariat odważyłby się tu ich szukać.
Czy niejaki Morgan Widmore był jednym z tych piratów?
Ależ naturalnie, mon chéri. Był hersztem całej bandy.
Kudłaty, duża ryba.
O rany! Pierwszy raz widzę takiego wielgachnego suma.
<laughs> To prawdopodobnie duży plujek. Nikt nie dał rady go złowić, choć wielu próbowało.
<laughs> Zdaje się, staruszku, że nie przypadłeś tej rybci do gustu.
Głupia rybcia.
O, trzymam cię, Scooby!
Żak, musisz natychmiast zawrócić!
Próbuję, synu, ale to bardzo uparta krypa.
Łapcie szybko!
Bardzo dziękujemy za ratunek.
Żałuję, że was nie chapnęły. Nienawidzę wrednych turystów. Spłoszyliście mi dużego plujka wymoczki.
Ech, przestań zrzędzić, wężoskór. Prędzej złapiesz tutaj żółtą webrę niż tę chytrą rybę.
Czort z tobą!
Uch, ale przyjemniaczek, co?
Co to za zwierzak?
To myśliwski odyniec wabi się mordzio.
Odyniec?
Bije na głowę każdego psa myśliwskiego. Potrafi wywęszyć suma na mile. Przewyższa też sprytem każdego kundla. A teraz bierzcie zadki w troki i zmiatajcie z mojej łajby. Nie łowię takich płotek!
<laughs> Oto cały Fredek Wężoskór. <laughs> Myśli, że moczary są jego prywatną własnością. Nie cierpi turystów, którzy się tu kręcą.
Właśnie zauważyliśmy. Podejrzany typek, co, Velmo?
Owszem, ale przecież ocalił was od kłów aligatorów.
Obłęd, ma rację. <laughs>